Siemanko, w tym odcinku będziemy łowić ryby o w tym stawie i tu już są większe powoli ryby. I tutaj łowimy dzisiaj na chleb, bo tutaj najlepiej biorą na chleb. Już mówimy, że to nie jest nasz staw, tylko miejski.
No, nagrywa.
Branie.
Będzie ryba. Jest taka większa już. Amur. Amurek.
Amurek. Raczej tak się fajnie zgina nawet wędka.
I trochę lata sobie i się no.
Aby nie puściła.
Niech się trochę wymęczy, żeby było łatwo
Żeby było łatwiej po prostu złapać.
upolować. Tam luzu.
Jak myślisz, ile może ważyć? A przy okazji przypomnę, dajcie lajka w górę oraz subskrypcję razem z dzwoneczkiem.
Taki grubiutki, ładny. Wypuszczamy do wody. O, tutaj można brać.
Wracamy do Was po przerwie i się stało to, że od wędki wypadł nam spławik. Coś siedzi i znów karaś. Uwaga. Jest branie. I uwaga, amur złowiony bez spławika.
Nie było. Fajnie zapasy.
Nawet branie.
No, się.
Się uwierzy, że ktoś rąk tam żadnego brania nie było.
Ale amur. <laughs>
No to dam, żeby się wyszalał, żeby się zmęczył.
Ugina się taka wędka.
Takim kątem jakiś karaś.
O.
Się go założyłem. Króciutko zapięty, więc muszę uważać.
Aby nie puścił.
Szaleję.
O Jezus.
Króciutko zapięty, jak widać. Dobra, już go podbieram.
Szalony.
O, taki maluszek.
Pokaż do kamery. Tak ładnie.
No to taki jak mój.
No, super.
Taki dłuższy. Tak wygląda.
Amur bez spławika.
Taki.
Nie nagrało się, jak wypuszczaliśmy amura. No, taki karaś jeszcze.
Pokażę.
I puszczamy. Hej!